Witam kochani bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj lew, główny tutaj gość naszego programu, naszego filmu. Ten lew zodiakalny, ascendentalny i horoskop dla Was na miesiąc styczeń. Zaczynamy rozkład z kart Tarota, same główne aspekty, miłość, praca, finanse, zdrowie. I na koniec niespodzianka, moi kochani. Znowu mi karta upadła, muszę podnieść. Niespodzianka w postaci kart cygańskich wyjaśniających, dopowiadających. Jest to sprawdzenie dla mnie. Ja karty cygańskie bardzo szanuję i polecam. Moi kochani, jakbym nie patrzyła na te karty, te karty mówią prawdę. Karty Tarota też oczywiście szanuję, ale karty cygańskie mają w sobie takie naprawdę szybkie przekazy. Może te obrazki mówią do mnie więcej jak karty Tarota. Dobrze, zaczynamy. Lew. Tarot, proszę, daj rady. Drogowskaz dla lwa na miesiąc styczeń. Rady. Lew, styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi. Lew. Lew. No cóż, kochani, tutaj czeka Was dużo przerobienia różnych spraw związanych z finansami. Znów finanse się pokazują w roli głównej na samym środku czytania. Zaczniecie miesiąc od takiej troszeczkę, ja bym powiedziała, nudy, ponieważ będzie Wam trochę czegoś brakowało może. Na samym początku będziecie widzieć tylko jeden kierunek. Być może tutaj przed Wami jest dużo spraw. Może też niektórzy będą mieli jakieś, no nie wiem, egzaminy na studiach. Niektórzy będą mieli dużo obowiązków w pracy, dużo ym, dodatkowych zajęć. I bardzo pracowicie tu się rozpoczyna ten miesiąc. Przyniesie Wam dużo radości pierwszy tydzień, bo możliwe, że Wy wszystkie egzaminy czy wszystkie jakieś sprawy, dodatkowe projekty załatwicie szybko i szybciej, jak Wam się wydawało.
Jest tutaj pokazana, moi drodzy, jakaś wiadomość na początku miesiąca, na którą czekacie i też będziecie, moi drodzy, tą wiadomością bardzo, bardzo przejęci, ja bym tak powiedziała, bo mm, chcecie coś nowego dla Was w styczniu, aby się wydarzyło. Czekacie na nowe rozwiązanie, na nowy projekt, na nowe mm, sprawy. Ale to będzie trochę wolniej jakoś szło. Czy jakieś wiadomości do Was będą przychodziły, to bardzo wolno. Możecie liczyć z jednej strony na pomoc mężczyzny, ale ten mężczyzna też jakoś tak wolno będzie działał. Wy będziecie wszystko jakoś tak podsumowywać w połowie stycznia, przemyśleć będziecie chcieli pewne sprawy. I też zablokujecie się, po połowie stycznia zablokujecie się na pracę, na pomoc. Może poczujecie się niedoceniani, będziecie szukać nowych rozwiązań w pracy, bo ta praca, którą macie, nie przynosi Wam jakiegoś zadowolenia, jest tam może rywalizacja i konkurencja, dużo tej pracy, a pieniędzy niewiele, przynosi Wam to trochę rozczarowanie. Wy powinniście, jak szukacie pracy, więcej się reklamować, ogłaszać, szukać tej pracy, jeśli C V rozsyłać. I Wy tą pracę znajdujecie pod koniec miesiąca, ja widzę, pomocna będzie kobieta i możliwe, że ta kobieta będzie spod znaków ognia, barana, lwa, strzelca. Bo tutaj ta praca, którą macie do tej pory, to ona Wam nie przynosi satysfakcji finansowej. Ona jest dla Was albo za trudna, albo ta praca jest za ciężka, już jesteście znudzeni tym wszystkim. Na głowie macie jeszcze też inne sprawy i domowe obowiązki i może tutaj właśnie jakieś egzaminy. Ale Wy, moi drodzy, będziecie się czuć właśnie tacy niedoceniani i będziecie szukać czegoś nowego i znajdziecie, ale jeśli będziecie się reklamować, bo tutaj jest nowy początek. Jest nowy początek i będziecie działać i bardzo dobrze. Bo jeśli ruszycie ostro z kopyta, że tak powiem, od stycznia, to Wy tą pracę nową znajdujecie i będziecie mieli tą satysfakcję. Możliwe, że ta praca będzie z dojazdem. To nie będzie tak całkiem blisko. Moi drodzy, Wy macie bardzo duże jakieś talenty. Będziecie też rozwijać te talenty w tym miesiącu.
Powiem Wam, że jeśli gdzieś dacie C V w jakieś miejsce do trzech jakichś firm, to Wy otrzymacie, z tych trzech firm może być tak, że otrzymacie zwrotną odpowiedź pozytywną. O, powiem tak. Wy nie będziecie nawet y, myśleć o tym, że tak może być, ale właśnie tak y, to wygląda. W sprawach uczuciowych, y, no ja bym powiedziała, że dużo y, spraw będzie do przeczekania. Może być jakaś zabawa na początku roku, ale to wszystko, moi drodzy, bo Wy się zajmiecie finansami, Wy się zajmiecie pracą, domem. Także tutaj jest taka blokada trochę na uczucia, takie zamknięcie się w świecie materii bardziej. Nawet bym powiedziała, że tu może być jakaś drobna sprzeczka z kobietą w tym miesiącu. Może ta kobieta być trochę nerwowa i może chcieć coś tutaj Wam powiedzieć, dopiec Wam. Wy będziecie bardziej nastawieni na nowe znajomości, osoby, które są singlami. A osoby, które są w związkach, e, powiem szczerze, że mm, może być jakaś kłótnia e, również w związkach i też e, możecie oczekiwać od partnera więcej uczucia, a to może być w zawieszeniu to wasze uczucie w tym miesiącu. Miłość może być w zawieszeniu, możecie czuć trochę niedosyt. Tak wygląda miłość, tak wygląda mm, troszeczkę przy sprawach miłosnych takiego zamieszania, manipulacji, trochę zapominania o tym, żeby doceniać partnera, partnerkę. Tak to wygląda. Koniec miesiąca może być jakaś podróż również, ale to sprawy bardziej zawodowe, o tym mówiłam. Nie martwcie się, wszystko pójdzie po waszej myśli. Zdrowie nie będzie najgorsze, nogi was mogą boleć, drobne, moi drodzy, nerwobóle, może na tle emocjonalnym, zatoki, bóle głowy od zatok, głowa, nogi. Tutaj to jest To są właśnie dwie główne sprawy, dwa problemy. Podwójne narządy. Podwójne narządy yy, też, czy oczy, no to od zatok na przykład, uszy, migdały, ale będzie dobrze, nie martwcie się. Yy, gardło, dużo możecie mówić. Yy, zazdrość dla Was w kartach cygańskich. Może będzie partner, partnerka zazdrosny. Są też sprawy urzędowe albo też i sprawa sądowa. Ważna rozmowa na pewno. Jest koło Was ktoś, kto wspiera i pomaga w tym miesiącu. Jest trochę stałości jednak w tym wszystkim. Może być młoda osoba zaangażowana w Wasze y, życie, moi drodzy. I pamiętajcie, że tutaj młodsza osoba, która niby jest taka zaangażowana w Was, w Wasze życie, może jakiś kolega czy przyjaciel, to on może być też wrogiem. Tak? Tak tutaj wychodzi. Może Wam zazdrościć, może Wy jesteście za szczerzy. I też uważajcie, jeśli macie dzieci, uważajcie na dzieci. Jeśli patrzą w internecie, bo tutaj też szukają czegoś, miejcie oczy szeroko otwarte na wasze dzieci, bo tutaj w internecie może czyhać jakiś wróg na nich. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, yy, drogie lwy. Życzę wspaniałego, szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia przede wszystkim, szczęścia, spełnienia, spokoju przede wszystkim, dystansu. Do usłyszenia, kochani. To wszystko.